Dzień dobry. Witamy w programie Magic Mike chowa się w pięty. W dzisiejszym programie przedstawimy Państwu nasze tutaj doznania na temat chodzących po wodzie ludzi. Proszę Państwa, przygotujcie się na dreszczyk emocji, przygotujcie chusteczki, bo będziecie płakać. Przygotujcie popcorn, bo będzie to trwało. I przygotujcie się jeszcze na wiele innych rzeczy, o których teraz nie mogę mówić, bo ważniejsze jest chodzenie po wodzie. Proszę Państwa, patrzcie, patrzcie. To oni. Przybliżenie trochę strzelimy. O. Chodzą po wodzie. To jest szok. Proszę Państwa, zrobię trochę zbliżenie. O. Trochę mi się łapy trzęsą, ale proszę na to nie zwracać uwagi, bo widać, że oni chodzą po tej wodzie. Proszę Państwa, zrobimy inny rzecz. Tu są osoby, tu, które nie chodzą po wodzie. Tam jest natura. Tu, o, dzień dobry. A co Pan myśli o tym, o tej przypadłości?